Cześć, siemanko, z tej strony wasz ulubiony youtuber Zjem Ci Kapcie. Dzisiaj nagramy sobie świetny odcinek. Wpadłem na genialny pomysł, żeby pozbierać kasztany w Minecraft. Tak, więc tak, zaczynamy. O, ale świetny kijek. Idealny, żeby zrzucać kasztany z drzew. Nie trafiłem. O, coś leci. Ale ładne 5 kasztanów. Super świetne. Ale super. Dobra, porzucamy jeszcze. Dobra, dobra. Coś spadło, coś spadło. Taż 27 kasztanów. Tu zostały kasztany. O, udało się zrzucić kasztana. Cool. Czy jeszcze coś tam widzę? Rzucę kijem. Cool. Cool. Zebraliśmy aż 40 kasztanów. Żyć nie umierać. To koniec na dzisiaj. Ale w następnym odcinku rozdam wam te kasztany, bo mi są niepotrzebne. Więc no. Siemano, z Bogiem.